Hej, witajcie, z tej strony Bobru, a na waszych ekranach oczywiście Super Hyper Danganronpa H dwa O, wystarczy kropla. Stoimy teraz przed drzwiami czwórki i przyznam wam, że ostatni odcinek, który nagrywałem z tej rompy, był cztery dni temu i przez te cztery dni, bez przerwy, o, bardziej musiałem zetrzeć kocie kłaki z monitora, bez przerwy, dosłownie bez przerwy codziennie miałem w głowie jedną myśl. Ta myśl troszeczkę została podbudowana e, wczoraj, jak czytałem komentarze pod ostatnim odcinkiem e, z tej właśnie serii. I chyba będę w stanie zaryzykować. Od razu zaznaczam, nie jest to spowodowane żadnym spoilerem, żadnym jakimś konkretnym nakierowaniem, ale chęcią zaryzykowania. Ponieważ doszły mnie słuchy, że ten rozdział jest dosyć ciekawy, że taki jest, że niektórym się bardzo podoba, niektórym nie, później gierka trochę robi dive'a w dół, jeżeli chodzi o bycie, bycie fajną produkcją. Myślałem, że zrobiła to już dawno, aczkolwiek nie będę hejtował, bo w sumie przyznam wam, że z chęcią siadam do nagrywania tej rompy. No ale o co chodzi? Po co ten długi wstęp, Bobru? Otóż po to, że zmieniłem jedną ofiarę i zaryzykuję, raz zaryzykuję, niechaj będzie, niechaj się stanie, co się ma stać, bo jestem bardzo ciekaw, czy ta gra byłaby w stanie sięgnąć po ten konkretny zabieg fabularny. Mianowicie, ofiary, jakie dałem w poprzednim odcinku, to była Tamako, Chet oraz Oliver i chciałbym zaryzykować, zaryzykować bardzo, bo mam pewną teorię, jeżeli ona się sprawdzi, to bardzo śmiesznie się stanie. Jestem bardzo ciekaw, a wszystko, co... Aż obejrzałem sobie swoje odcinki. Przyznaję wam, że aż obejrzałem swoje odcinki dwa poprzednie, żeby się upewnić, czy to w ogóle ma sens. I wydaje mi się, że to może mieć sens. Mianowicie, e, patrząc na motyw, wiemy, że mogą uciekać pary. I jakoś tak moja logika naszła, nie wiem w sumie z jakiego powodu na to, że pary mogą zabijać pary, że na przykład będzie sprawa, że na przykład Kokona z Leoną e, będzie chciała zabić e, Kojiego oraz Huntera, że to jakoś się wymienią, na przykład, nie wiem, Kokona zabije Kojiego, Hunter zabije Leonę, takie coś w tym stylu, co nie? E, też pomyliłem się, bo jeżeli chodzi o zasadę, że drugi morderca e, jakby się liczy, to nie jest tak. Zasada w V trzy mówiła dokładnie tak, że liczy się znalezienie mordercy tego, tej ofiary, która pierwsza została znaleziona. Czyli na przykład jakby, dajmy na to, padł sobie, padła Leona i Chet, no to jakby znaleźć Leonę, to się liczy znalezienie zabójcy Leony. Zabójca Cheta nie jest ważny aż tak bardzo. Taki, taka mała dygresja. No ale do czego zmierzam? I pomyślałem o jeszcze jednej osobie, która do tych duetów mogłaby się zaliczyć, a której zabicie byłoby bardzo ciekawym zabiegiem, ale nie wiem. Nie wiem, ale moja teoria jest taka i nie wiem, czy też mordercy za chwilę nie zmienię, ponieważ nie wiem, czy w tym rozdziale bym nie postawił że Kokona bądź też czwórka, czwórka, przed której drzwiami stoimy, zabije Maję. Wiem, że to jest strasznie, teraz poleciałem w kulki, straszliwie, ale zacząłem się nad tym zastanawiać, dosłownie cztery dni miałem przerwę, bo nagrywałem sobie tryby szkolne do rompy pierwszej i cztery dni nie mogłem wytrzymać, bo cały czas mi chodziła ta myśl po głowie. Cztery cholerne dni. No chyba pierwszy raz y, ta rompa we mnie takie procesy myślowe odpaliła, ale po prostu nie mogę sobie wy- przestać wyobrazić tego momentu. Nie mogę sobie przestać wyobrazić tego momentu, dlatego na ten moment nie dość, że zmieniam ofiarę z Mai na... E, pół, z Cheta na Maję. To jest ryzykowne, bardzo ryzykowne, bo Chet się świetnie nadaje na ofiarę w tym rozdziale, ale okej. Więc mamy ofiary Tamako, Maja, Oliver, a morderców daję na razie Kokonę i nie wiem, czy Koujiego, przynajmniej na ten moment nie zmieniam na czwórkę. O, to jest bardzo ryzykowny strzał, jak na moje. Bardzo ryzykowny. Myślę, że go pożałuję ostatecznie, bo właśnie chyba zebrałem dwa sloty. Ale mam takie dziwne przeczucie. E, ja ci, co jeszcze przemawia za tą teorią, dlaczego myślę, że to jest możliwe? Nie wiem, czy przypadkiem nie będzie tak, że Cezar stanie się y, protagiem kolejnym. Musiałbym zobaczyć jego obrazek cholerny, żeby zobaczyć, czy on ma tą pierdzieloną antenkę. Bo myślę, że jakaś osoba z antenką, ta antenka może wydawać się śmieszna, ale naprawdę myślę, że jakaś osoba z antenką może przyjąć stery. I Cezar by się to nadawał świetnie, chociaż może czwórka by się stała protagonistką kolejną. Ale ja myślę, że ona, ja myślę, że ona kropnie kogoś. Ja myślę, że ona kropnie Maję. Albo Huntera w tym rozdziale. Ale stawiam bardziej na Maję. Jeżeli miałbym stawiać już taki porąbany pik, który nie do końca pasuje. Osobiście stawiam dalej, że największe pra- prawdopodobieństwo jest Tamako i Oliver. Ale zobaczymy. Dobra, stoję przed drzwiami do pokoju czwórki. Rozgadałem się, Boże, pięć minut wam prawie zebrałem. Przepraszam was, przepraszam. Denerwuję się. Ale jeżeli to oznacza, że się z nią pogodzę, to będzie tego warte. Była jedną z ludzi, których, którym mogłam naprawdę zaufać, więc nie chciałabym jej stracić. Ale poza tym, nie chcę, żeby była sama. To jest takie smutne widzieć, jak ona zamyka się przed wszystkimi. Więc zapukałem do jej drzwi. E, wybaczcie, jeszcze tylko szybko dictionary odpalę sobie na wszelki wypadek. Jakbym potrzebował. Czyli słownik. Poczekałem minutę czy dwie, bez odpowiedzi. Zap- zapukałem ponownie. Boże, a tu czwórka nie żyje, ale dałem, dałem teraz czadu. Tym razem głośniej. Oj, czekajcie, bo kotek tutaj strasznie mi przeszkadza. E, znowu bez odpowiedzi. Poczekałem chwilę, która wydawała mi się trwać z pół godziny, pukając raz na jakiś czas. Po tym, jak nie usłyszałem odpowiedzi, wróciłem do swojego pokoju. Zawiedziona. Czy ona mnie ignorowała? Położyłam się na łóżku. To było do bani. Nienawidziłam tego. Tęskniłam za tym, jak była moją przyjaciółką. Zanim pojawiły się łzy, zasnęłam.
E, cały ten dra- cała ta drama strasznie mnie, e, strasznie mnie denerwuje. Mam nadzieję, że czwórka i Maja się pogodzą. Ale mam też dobre wieści. E, mój mąż bezpiecznie wróci do formy i znalazłem tego choler- cholernego klauna. Wiem, że policja nie da mi sprawiedliwości, którą, której potrzebuję, więc e, popracowałem trochę Vigilant, to tak sama się tym zajęłam. Związałem go w mojej piwnicy i powoli ścierałem mu make-up. <laughs> Dzięki temu poczuł ból, który czuł mój mąż. E, wczoraj spaliłam jego wielki czerwony nohal tuż przed nim. To było ekscytujące. Obudziłam się wcześniej z dziurą w brzuchu, z, z takim niepewnym uczuciem w brzuchu. Musiałem spróbować ponownie. Znalazłem się znowu w korytarzu przed drzwiami do czwórki. Wyciągnąłem ramię, żeby zapukać i wtedy zatrzymałem się. Słyszałem kogoś w korytarzu. Zacząłem się odwracać, ale ktoś, coś mnie zatrzymało. Przeszywający ból w moich plecach. Bolało tak bardzo, że nie mogłam płakać. Oparłam się o drzwi czwórki i usłyszałam kroki. Jak kroki wcześniej odchodzą. Nie mogłam płakać, nie mogłam się ruszyć. Jedyna rzecz, którą mogłam robić, to dalej się trzymać. Nie mogłam puścić. Nie mogłam puścić nieważne co. Ale w końcu poczułam, jak się ześlizguje, a moja wizja zamienia się w czerń. Czwórka, gdziekolwiek jesteś, potrzebuję, żebyś mi pomogła. Nie wierzę, że... Nie, to jest... Ona po prostu została, to jest zmyła. To jest zmyła na sto procent. Nie wierzę. Ja, ja, to, to był strzał absolutnie, absolutnie w ślepo. Nie wierzę w to, nie, nie. Czuję się źle. Powinienem otworzyć drzwi zeszłej nocy. O co chodzi z tą dziewczyną? Czy, czy oni naprawdę... Czy twórca naprawdę uderzył w motyw, gdzie jakby... Nie, nie wierzę. Nie, nie. Ona zdradziła moje zaufanie, ale muszę obgadać z nią wszystko. Nigdy nie czułam... Nie wierzę. Nigdy nie czułam się tak wcześniej, ale... Chcę być... Chcę, żeby była po mojej stronie. Okej. Chyba pójdę ją przeprosić. Mogę nie ufać Hunterowi, ale ufam Mai. Jeśli ona mu ufa, chyba powinnam spróbować. Mogę też pójść do akwarium. Nie wierzę. Nie wierzę, że... że... Nie wierzę, że to kolnąłem.
Nie wierzę, to wiecie co, to wygląda, jakby to był jakiś marny scenariusz z jakiegoś paradokumentu. Nie wie, w sensie mówię o swoim callu, a nie o tym. Nie wierzę w to. Nie, to będzie, to jest zmyłka. To jest zmyłka specjalnie po to, żeby takie osoby, które jak ja zestawiałem się, bo zestawiałem, Maja zaczęła się, zaczęła się zamieniać w naprawdę fajną postać, którą zacząłem lubić. Powoli idzie do góry w moim rankingu. Coś musi jebnąć. Nie, no nie wierzę, absolutnie nie wierzę w to. To jest zmyła. Moje drzwi nie otwierają się? Pcham na je, ale one się nie ruszają. Popchnęłam mocniej i próbowałem otrząsać klamką, ale nic nie działało. Jakby ktoś się trzymał? Zdałem sobie sprawę, że cokolwiek to jest, to nie jest nic dobrego. Popchnęłam drzwi z całej siły. Usłyszałam stuknięcie, jakby coś spadło na podłogę. A to, co leżało przede mną... Nie wierzę w to, kurna, nie wierzę w to po prostu. Nie wierzę, to jest jakiś fake, to jest sen, to jest sen Mai. Nie wierzę. Ciało Mai, nie wierzę, ona żyje. Nie wierzę w to, absolutnie w to nie wierzę. Wydał, e, wydałem z siebie ostry krzyk i odskoczyłam. Dziewczyna, którą chciałam przeprosić, leżała przede mną. Ma... Nie wierzę. Że głośno muzyka uderzyła. Nie, ej, słuchajcie, to jest, to jest coś, co jest nie tak. W sensie... <laughs> Zupełnie inaczej sobie to wyobrażałem. Zupełnie inaczej sobie to wyobrażałem. A to, to jest, ja nie wiem. Słuchajcie, kto był na ostatnio moich streamach, to była identyczna scena z, z jedną sytuacją w Ace Attorney. Identyczna po prostu, gdzie miałem takie chore przeczucie, które męczyło mnie i męczyło, że nie miałem siły, po prostu musiałem to powiedzieć. Nie wierzę, jeżeli tutaj trafiłem. Jak to się stało? Czy, czy to była moja wina? Upadłem na kolana i złapałem jej ciało w moje dłonie. Dlaczego ja to robię? To jest miejsce zbrodni, nie powinnam przeszkadzać. Maja. Ale wtedy zauważyłam, chwila. Ona wciąż oddycha. Wiedziałem. Widziałam to słabo. Podniosłam jej ciało, czułam ją wciąż żywą, ale ledwo. Była ciężka. Ale musiałem ją donieść do pielęgniarki. Wiedziałem, że... A to by było niemożliwe po prostu. Nagle z nagłym przypływem siły zacząłem biec z nieprzytomnymi, nieprzytomnym ciałem Mai w ramionach. Ona musi przetrwać. Muszę zabrać się do, do biura pielęgniarki, do pracowni pielęgniarki, gdzie opatrzę jej rany. To co, idziemy okrą- okrężną drogą? Nie, nie zrobię tego. Maja naprawdę zaczęła rosnąć w moich oczach i nie mogę jej pozwolić... Oj, wiecie? Nie mogę jej pozwolić, żeby tak teraz po prostu zginęła. Nie ma szans. Ale czułem, po prostu czułem, że będzie z tym jakiś motyw. To jest niesamowite. Ona przeżyje teraz, jestem pewien. Jestem... Byłbym w stanie się założyć.
<gasps> Tutaj będzie ciało, tutaj będzie ciało. Dotarłam do, do gabinetu pielęgniarki. Prawie jestem. Jestem pewna, że mam odpowiedni ekwipunek, żeby jej pomóc. Kiedy przestanie krwawić, zawołam pomoc. Na pewno Koji pomoże. Otworzyłam drzwi. I moment mojej nadziei został złamany w tejże chwili. O, co wy gadacie? Niemożliwe po prostu to jest. Co? O, <laughs> co się dzieje? Nie wierzę w to totalnie po prostu. Krwista scena pojawiła się przed moimi oczami. Kokona i Chet leżący na łóżkach przede mną, pokryci krwią. Ale te ciała w przeciwieństwie do Mai były martwe. Kolor, który był na ich twarzach, już zniknął. Ktokolwiek zaatakował Maję, musiał też to zrobić. Ktoś w tym budynku zabi zabił Kokona i Cheta i zaatakował Maję. To są dwójka ludzi jak nic. A z Mają ee, w rękach muszę się wziąć w garść i być tą, która popchnie wszystko naprzód. Dla Kokona i Cheta, teraz martwych, i dla Mai. Eee, won't be able... Która nie będzie mogła pomóc. Muszę rozwiązać tą zagadkę. Ej, chwila, przecież to jest... Która? trzynasta minuta odcinka? O kurde, <laughs> ale czajcie? Nie dość, że... Że miałem przeczucie z Mają i ono było całkiem niezłe, ale okazało się być fałszywe, w sensie słabe. To jeszcze nie trafiłem absolutnie miejsca, bo zostało wykorzystane te ostatnie miejsce, więc od razu zapisuję sobie, że to jest nietrafione. Nie trafiłem ani jednej ofiary, ale powiem tak, Cheta mogłem się spodziewać, usuwając go troszkę ryzykowałem, ale że Kokona została zabita, ja jestem w absolutnym szoku. Co się stało w tym odcinku? O Jezu, poczekajcie, aż koty mi nie dają tej spokoju absolutnie. To jest po prostu chore. Wow. Nie, no to myślę, że teraz absolutnie... Chwila. Czy jest szansa, że będziemy świadkami potrójnego zabójstwa? Czy to jest w ogóle możliwe? Dobra, przekreślam sobie Cheta na swojej liście. Przekreślam sobie Kokona na swojej liście. No i Maję na razie zostawiam, ale szczerze nie wiem, czy to nie będzie trzecia ofiara. E, tak czy jak, no... Tutaj absolutnie nie trafione nic. Absolutnie nic nie trafione, jeżeli chodzi o, o ofiary. Mordercy, no to myślę, że czwórka i Kokona odpadają, naturalnie rzecz ujmując. Kto mógł tak szaleć? Jeżeli ciało by zostało znalezione gdzieś indziej, ciała właściwie, to mógłbym zgadnąć, że to mógł być ktoś inny. Wiecie co? Ja bym stawiał na jakąś kobietę. Stawiałbym na jakąś kobietę, bo zakładając, że zabójca zabił te dwie osoby w gabinecie pielęgniarki, można było wnioskować, że potem wracał do swojego pokoju. Być może nie chciał zostać nakrytym przez Maję, która usłyszała kroki, więc ją po prostu zaatakował dla wygody. Po prawej są yy, drzwi do pokoju facetów, a po lewej do, do pokoju dziewczyn.
Kto to mógł być? Czy to była jedna osoba, czy dwie? Ale się zadziało. Przyznam wam szczerze, że jestem totalnie w stu procentach zaskoczony, bo pik z Mają to była taka trochę hehe, ho, ho. E, pik z e, śmierć Kokony to jest dla mnie w ogóle szoker totalny, bo ona tak śmierdziała morderczynią, że szok. A z kolei pik e, Cheta, no to był u mnie, ale się zmył, więc absolutnie go nie zaliczam sobie. No, powiem wam, że nie wiem, czy naprawdę nie mamy do czynienia z dwoma mordercami, bo jeżeli jedna osoba tak wykluczyła trzy osoby, że dwie osoby zabiła, a trzecią, no nie wiem, być może też zabiła, no to ja jestem w szoku. Ja jestem w szoku. No i trzeba będzie też naprawdę zobaczyć, jakie są, jakie są e, następne, jak, jak wyglądają ofiary, w sensie co się z nimi stało, bo to, że były zakrwawione, to nic. Szkoda bardzo, że dwa ciała zostały znalezione naraz i w jednym miejscu. To według mnie trochę zabiło cały klimat. Chociaż było też poniekąd szokujące, w ogóle cała atmosfera bardzo mi przypominała Zero Escape, które też zawsze miało te elementy lecznicowe, gdzie zawsze się działy porąbane rzeczy. I tutaj też, też mi się tak to skojarzyło, te takie łóżka do leżenia. Wow. Powiem wam, że wow. Ale pomyślmy, pomyślmy. Powiem wam tak, mi się wydaje, że tutaj będzie dwóch morderców i postaram się wytypować ich oboje. Postaram się wytypować ich oboje, a myślę, że wbrew pozorom, jeżeli można by było wyłączyć Maję z grona podejrzanych i czwórkę, no to zostaje nam tak. Zostaje nam Leona, Oliver, Koji, Tamako, Victoria, Ash, Cezar, Hunter. Osiem osób. Zakładając, że, czwór- że nie zrobiła tego Maja. Czwórki bym raczej nie podejrzewał. Chociaż różnie to bywa z tą narracją w grach. Zostaje nam osiem osób. Z tych ośmiu osób mamy wytypować dwie, które kropnęły Cheta, kropnęły Kokonę. Teraz pytanie, czy to było od razu zabój- podwójne zabójstwo, czy na przykład ktoś zabił na przykład Kokonę, a potem dobił Cheta? Wow, ale... To jest chyba najlepszy, najbardziej zaskakujący odcinek. Myślałem, że zaskoczyła mnie śmierć Ricardo, ale powiem wam, że typowanie ofiar w tej grze idzie mi fatalnie, bo one są całkowicie niespodziewane. Znaczy powiem tak, mówię, Cheta dało się wy wyczuć, ale Kokona? Ale że Kokona padła? Szkoda, bo Kokona naprawdę budowała się na w miarę solidną postać drugiego rzędu. W miarę solidną, dziesiąte miejsce w momencie śmierci. Naprawdę nie była zła. Chet czternaste. No i nie mówcie mi, że Leona to przeżyje. Leonę dałbym dla czystej zasady, no bo tak, zastanówmy się. Hunter? Nie widzę go jako zabójcy, przynajmniej jeszcze nie teraz. Cezar? Może to jest moment, w którym Cezar zaczyna szaleć.
Zaczął się ostatnio rozkręcać, może tylko czekał na taki moment. Tylko kogo on by chciał ze sobą wziąć? Może Cezar się z kimś zna? Może ktoś... Może Cezar i ktoś są jakby swoimi osobami, które poznały się przed tą zabójczą grą. Powiem tak, Wiktorię raczej bym wypuścił z grona podejrzanych. Nie wydaje mi się, żeby to była ona. Asha też bym raczej wypuścił z grona podejrzanych. Na ten moment. Wiadomo, że mogą się moje typy zmienić jeszcze na początku e, śledztwa. Więc Ash i, e, i Wiktoria raczej odpadają. Pozostaje Oliwier. Olivera też bym raczej wyrzucił. Kurde, nie wiem. Szczerze nie wiem. Powiem wam tak, dam na razie w tym momencie Tamako na morderczynię oraz jako drugą, drugi, drugi typ dam Leonę. To by nawet w sumie całkiem pasowało. Pomyślcie sobie, że Tamako zabija Kokonę, Leona jest tego świadkiem, a w międzyczasie planuje zabójstwo, żeby razem z Kokoną uciec i wtedy zabija Cheta. Jakoś się zdarza, że oba ciała trafiają w to samo miejsce. Jedna z tych osób, wracając Tamako albo Leona, dodatkowo jeszcze pada jakby na, to, na tą feralną scenę, gdzie Maja jest pod drzwiami czwórki. Pomyślcie, że jakby czwórka otworzyła drzwi wieczorem, to Maja by była w dobrym stanie. A jeżeli ona też zginęła, to jest w ogóle wow. To jest kompletne wow. Naprawdę, to jest giga wow wtedy. Jestem bardzo ciekawy, jak będzie wyglądał proces. No i powiem wam, że cóż, zobaczymy tak naprawdę w kolejnym odcinku. W kolejnym odcinku robimy śledztwo, jeszcze kolejny proces. Mam nadzieję, że wam się podobało. Ja jestem zszokowany. Ja po prostu myślałem, że sobie dogram to, że przedstawię tą swoją śmieszną teorię i będzie takie: Bobru, co ty chrzanisz, co ty chrzanisz? Nagle pyk, Maja dostaje w plecy. Idą sobie do tego nursery, a tam kurde dwa ciała i jeszcze Kokona, przecież to jest... <laughs> Ale polecieli. Podoba mi się to. Lubię taki chaos. Lubię taki chaos. Mam nadzieję, że ten chaos będzie posparty jakąś fajną historią, jakimś fajnym motywem, bo ktoś tu chciał uciec. Oj, ktoś chciał uciec. To z kim by chciał uciec Tamako? To mi nie pasuje. Oj, nie pasuje mi. Ale zobaczymy. Może Tamako chciała uciec z Chetem, ale przypadkowo go zabiła. Nie wiem, może znowu wróciła do pobierania krwi. Kto wie? Ale że Chet nie żyje, o Jezu. Biedaczyna. Ja... Najbiedniejszy w jego całej historii jest to, że on dożył do trzeciego rozdziału, ale pomijając to, jest fajną ofiarą tutaj. Tak jak mówię, nawet w pierwszym, w pierwszym moim typie on był w polu ofiar. Więc co? Za to Maję mógłbym dostać pół punkcika, myślę. Tak e, honorowe pół punkcika, jeżeli rzeczywiście, e, powiedzmy, że poniekąd trafiłem, okej? Taki honorowy pół punkcika myślę, że mi się należy, bo to był szalony typ. To był szalony typ i za tą odwagę, za te ogromne cojones należy mi się pół punkcika. Ale te dwa pozostałe, jestem ciekaw. Sprawdzimy w kolejnym odcinku, e, kiedy to oglądacie. Nie jestem pewien, czy jutro jest odcinek, czy nie. Jeżeli wczoraj był, to, to jutro nie będzie. Jeżeli wczoraj nie było, to jutro będzie. Rozumiecie, jak to jest. Dwa odcinki z H dwa O, jeden odcinek z trybu szkolnego. Niedługo zaczynamy tryb wyspiarski, więc też będzie fajnie. Dziękuję wam ślicznie za uwagę. Trzymajcie się ciepło i w kolejnym odcinku badamy sprawę tego, tego wszystkiego, co się stało, bo oj, zadziało się, oj, zadziało się. Także trzymajcie się ciepło, no i hej, papa.